Brytyjskie Met Office, czyli instytucja zajmująca się modelowaniem i prognozowaniem pogody, jest to instytucja rządowa, podpisała kontrakt na rozbudowę swojego systemu obliczeniowego wykorzystywanego do produkcji prognoz. W tym, w tej rozbudowie są interesujące co najmniej trzy aspekty. Poza oczywiście kwotą, czyli jeden przecinek dwa miliarda funtów, co przekłada się na około sześć miliardów złotych, co jest znaczącą kwotą. Interesujące są również aspekty techniczne. W sposób, w jaki Brytyjczycy zaadresowali, zaadresowali szybko zmieniające się środowisko i produkty wykorzystywane w, przy budowie systemów obliczeniowych. Zakładana, zakładana rozbudowa ma rozpocząć się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i w efekcie ma dać maszynę, która ma sześciokrotnie większą wydajność niż obecnie wykorzystywany system. I o ile dla tego systemu inżynierowie budujący ten, ten nowy superkomputer prawdopodobnie wiedzą dokładnie, z czego on będzie się składał, o tyle rozbudowa, która ma następować w ciągu następnych dziesięciu lat, czyli do de facto dwa tysiące trzydziestego drugiego roku, w tym zakresie nikt nie ma większej, większego pomysłu, jak ona będzie i z jakich komponentów będzie zbudowany. Interesującą rzeczą jest to, że Brytyjczycy nie kupili produktu, kupili rozbudowę mocy obliczeniowej, która będzie dla nich dostępna, e, określając wyłącznie jako parametr, mm, ile razy szybsza ma być maszyna od poprzedniej, a nie narzucając żadnych rozwiązań technologicznych. E, drugim interesującym aspektem jest e, ewidentny wzrost znaczenia nauk o klimacie i generalnie meteorologii. To już nie jest sytuacja jak w przeszłości, że interesowała nas prognoza tylko dlatego, żeby się dowiedzieć, jak się ubrać następnego dnia. Dobre, dobre prognozy są niezbędne do tego, aby w właściwy sposób zap-, zaplanować rozbudowę instalacji O Z E, zarówno tych, które korzystają z fotowoltaiki, jak i również z energii wiatru czy też pływów. Do tego wszystkiego potrzebne są bardzo dokładne prognozy. O ile poprzednia rozbudowa maszyny do tej, która obecnie jest wykorzystywana przez Met Office, umożliwiała prognozy czterodniowe z dokładnością, które wcześniej były możliwe dla prognoz dwudziestoczterogodzinnych, obecna rozbudowa ma nie tyle wydłużyć tą prognozę, za to ma zwiększyć dokładność prognozy. Ma dla kluczowych miejsc system ma umożliwić prognozowanie, produkcję dokładnych prognoz dla miejsc odleg-, odległych od siebie o trzysta metrów. Trzecim aspektem, który jest interesujący, powiedzmy z bardziej o-, ogólnego punktu widzenia, jest w jaki sposób ten zakup wpisuje się w przyspieszającą, przyspieszający wyścig zbrojeń dotyczący, dotyczący systemów obliczeniowych. Widoczne jest na całym świecie, że systemy o dużej mocy obliczeniowej stają się motorem rozwoju gospodarki, nie tylko w zakresie tradycyjnie, tradycyjnego zastosowania takich maszyn, czyli stricte nauki. I to jest ewidentnie widoczne w, przy inwestycjach i przy nowych maszynach, które są budowane. Maszyny, które były w pięć lat temu w, na pierwszych miejscach w top pięćset, czyli najszybszych maszyn, liście najszybszych maszyn na świecie, obecnie e, zamykają tą listę i być może nawet z niej wypadły. O ile pięć lat temu e, najszybsza od najwolniejszej maszyny to była kilkukrotna różnica prędkości, obecnie jest to ponad stukrotna prędko- różnica prędkości. E, widać, że wszystkie duże e, mocarstwa inwestują bardzo duże ilości pieniędzy w to, aby móc liczyć szybciej, dokładniej i więcej, i więcej zakresów, więcej obszarów gospodarki i nauki móc symulować szybciej niż konkurencja. I w tym zakresie do, zakup wykonany przez Brytyjczyków doskonale wpisuje się w tą tendencję.